Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przygód z Margonem. Dzisiaj na początek mam dla was taki e, mały bonusik. Znaczy no nie bonusik, po prostu taka wow, piekielny kościej. Wow, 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 nie spodziewałem się, nie spodziewałem się. Jakby dał teraz legę, w ogóle nigdy, nie wiem czy kiedykolwiek w życiu spotkam go tutaj, w tym miejscu, u dołu, u dołu map, nie wiem, naprawdę nie pamiętam, nie potrafię sobie przypomnieć takiej sytuacji. Nie wiedziałem, że on ma tutaj w ogóle respa, bo nigdy go tutaj nie mogłem znaleźć, e, także całkiem spoko i takie wow, wow, wow to, to on jeszcze ma jakiś respawn? Co? Napra- naprawdę? Na, na, naprawdę? Wow, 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 wow. Ej, no niestety jak zwykle. Ostatnio ci herosi dają mi jakieś takie kitowe, kitowe itemki, że to jest masakra. Żadnego heroiku ostatnio nie mogę zlotać. Oprócz broni pomocniczej, którą zlotałem na swojego... Na swojego koksa na sześć cztery. E, teraz w ogóle coś muszę się odnieść do tego, co pisaliście ostatnio w komentarzach, czyli czemu nosisz trzy dotyki. E, dlatego, że jestem głupi, to po pierwsze, a po drugie dlatego, że ostatnio e, na szybkości, gdy robiłem live'a, wszystkie itemki sobie przerzucałem, bo potrzebowałem zwolnić trochę miejsca w depozycie i tak sobie przerzuciłem, że nawet tego nie zauważyłem do końca, że mam trzy dotyki anioła, a większość taka doinformowana wie, że tylko dwa działają w takim wypadku. Maksymalnie jest dziesięć procent szans na ogromne uleczenie ran, a nie piętnaście procent, więc tak naprawdę jedno jest zbędne całkowicie. E, I dlatego teraz mam zamiar troszeczkę to zmienić. Myślę, że jak tutaj zmienić, mam jakiś pierścień, na pewno mam jakiś pierścień. E, pier o, pierścień jest tutaj. Wystarczy, że zmienię pierścień, a to sobie tutaj założę pięknie, pięknie, pięknie. W ogóle podoba mi się bardzo, ale to bardzo e, ten motyw, naprawdę. Motyw jest przedni. E, przydałoby się posprzątać tym E Q wreszcie, w końcu przydałoby się posprzątać. E, dlatego być może zajmę się tym na tym odcinku, także zobaczymy, zobaczymy. E, Okej, tu jest wszystko w miarę w porządku. Może, może powywalam jakieś śmieci, chociaż nie, nie mogę do tej postaci wywalać śmieci, bo e, ta postać nie może iść do tuni, więc musiałbym to wszystko przerzucać przez depozyt, a to trochę zajmie i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Ale moi drodzy, ostatnio robiłem sporo live'ów. Dzisiaj nagrywam ten odcinek w czwartek, jestem pełen energii, pełen werwy, tutaj mam kawkę, sobie teraz załyczę. A, załyczyłem sobie, jest bardzo, bardzo dobra. Także jeszcze mi troszeczkę doda energii, a mi naprawdę sporo, już jutro piąteczek, jutro rozpoczyna się weekend, także już, już są, no jakichś planów w sumie takich bardzo nie mam. Oprócz tego, że będę grał w meczu i pojadę na trening i bardzo, ale to bardzo chcę grać już w tym meczu. Mam teraz takie parcie na granie w piłkę, jak go nie miałem bardzo, ale to bardzo dawno. Chcę się mega, mega teraz rozwijać w tym kierunku i to jest dla mnie w ogóle to, że teraz mogę grać w tych seniorach, to jest dla mnie wow. Wiadomo, że to jest na razie bardzo niska liga, ale już czuję, że, że, że robię postęp, że nie stoję w miejscu, a to jest mega ważne dla mnie. Bardzo, bardzo ważne, że nie stoję się w miejscu, tylko robię cały czas ten postęp. Mam nadzieję, że robię cały czas ten postęp. Więc teraz na szybkości troszeczkę sobie wyczyszczę ten ekwipunek. Mam, mam nadzieję, że mi to, wy-, że mi to wybaczycie. A ogólnie ostatnio pod moimi filmikami było troszeczkę mniej łapeczek w górę, także jakbyście mogli zostawić teraz łapeczkę w górę, szczególnie pod tym z Margonem. Ten z Margonem to chyba mniej niż Age of War, e, którym bardzo, bardzo, ale to bardzo pozytywnie mnie zaskoczyliście. Myślałem, że Okej, e, i nagranie z Margonem, to pewnie nie będziecie chcieli oglądać, nie zostawicie łapki ani nic takiego, nic z tych rzeczy, a tymczasem naprawdę zostawiliście bardzo, bardzo dużo łapek, więcej niż się spodziewałem i dlatego byłoby miło, gdyby tutaj pod tym odcinkiem, to jest z Margonem, e, bardzo, bardzo się staram teraz, żeby te odcinki wy-, wyglądały jak najlepiej, żeby te odcinki naprawdę były już bardzo, ale to bardzo dobre, dlatego jakby ktoś chciał, to może teraz zostawić łapkę w górę, może uda się uzbrać sto łapek w górę, możemy się mówić, że będzie sto łapek w górę, mam nadzieję, że możemy. E, I, i fajnie było, gdyby, gdybyśmy dobili te sto łapek w górę. Naprawdę jest tutaj strasznie dużo takich itemków, które są tutaj bardzo, ale to bardzo niepotrzebne. I tylko zajmują tutaj niepotrzebnie miejsce. Ten hełmik to ja nie wiem w ogóle, co on tutaj robi. To jest mi-, ładny, nie, to nie jest ten ładny wygląd, to są jakieś itemki jeszcze. Dobra, tu w miarę coś wyrzuciłem, tu jest itemek, właśnie. Nie, nie jestem do końca przekonany, czy wszystko było ostatnio widać, e, czy wszystko było ostatnio widać na odcinku. Fuck! Miałem się nie wylogowywać, żal. Źle sobie kliknąłem. Ale zaraz pokażę wam, jak wygląda moja postać do zabicia orlicy, do ubicia orlicy. E, ogólnie orlice biją, jest taka grupka, która bije orlicę bardzo wcześnie rano. I ja wtedy jeszcze jestem w szkole, albo zazwyczaj jestem w szkole i niestety nie mogę się na nią ani razu załapać, ale teraz wam ją pokazuję. Teraz pokazuję wam tą postać, naprawdę. W ogóle świetny motyw. Ten motyw podoba mi się bardzo, ale to bardzo, ale wydaje mi się, że on jest troszeczkę zbagowany, dlatego że ja mam jeszcze motyw S O B. Jakby te dwa motywy, wydaje mi się, że one ze sobą się gryzą. I że połączenie ich daje taki efekt, że jak chodzisz i ruszasz myszką, to jest napisane S O B. Tylko nie jestem do końca pewien, co to jeszcze daje, więc sobie usunę ten motyw. Mm, usunę sobie ten motyw, panel motywów. Usunę sobie ten motyw. I teraz powinna, teraz powinno być tak jak, tak jak oryginalny ten mo-, ten motyw tutaj. No właśnie, tu wy tego nie widzieliście, ale tutaj całe to okno było niebieskie, ono się tak odcinało, to niebiesko od czerwonego, wyglądało to dość ładnie. E, a teraz takie, hmm, całe czerwone, no myślę, że może być, może być, mam, no myślę, że może być. Tutaj ogólnie jak widzicie postać jest, e, postawiona cały czas na tej orlicy, e, dlatego żeby tutaj śledzić ją w razie w wypadku nagłego szybko ją próbować ubić. Ale teraz wam pokażę jeszcze, jak wygląda całość, bo to nie jest całość. Więc mogę już zacząć powoli omawiać ją od butów, e, bo buty są mm, w miarę chyba te, które będę chciał, no chyba że jeszcze z Fowerka Turima, ale to nie wiem, naprawdę nie wiem. E, więc buty Razugala z klątwą oczywiście, e, itemek, który zlotałem, e, na odcinku, udało się czternastego stycznia, wow! dziewięć miesięcy temu, prawie, osiem, ponad osiem miesięcy temu. E, gdzie leży ten pierścień? Tu leży ten pierścień. Jeszcze mam ten pierścień i hełmik został, nie przerzuciłem hełmiku. E, do tego ten, e, naszyjnik, który jest na razie tutaj tylko i wyłącznie taki zastępczy, tu ma być docelowo naszyjnik z orlicy, tylko no, zlotać go, nie bijąc, albo ża-, bijąc rzadko orlicę będzie bardzo ciężko niestety. Rękawice Tarmusa z cebekiem, E, pomocnicza, coś co zlotałem, pomocnicza z przewa, coś co zlotałem niedawno i to na live streamie, ulepszyłem od razu, tak samo tutaj. E, sporo osób pisało, że mogłem od, e, umnie-, zmniejszyć levelowo, mm, z sześć pięć była jakaś, był jakiś heroik na sześć pięć. E, nie zrobiłem tego, postanowiłem, że zrobię to tak, no i zobaczmy jak to wyjdzie. Tej zbrojka ona też jest zastępczo za zbroję z przewa Legę, no i to jest jeszcze z dotykiem. E, maska z Aliasa i mam jeszcze rękawice oczywiście alternatywne z ostatnim ratunkiem, nie wiem szczerze, które będę wybierał. Jeszcze naprawdę nie do końca jestem przekonany, które będę wybierał, ale tak to mniej więcej wygląda taki zarys, taki zarys tego, jakbym chciał, żeby wyglądało to E Q. Eee, jeszcze mogłem pokazać mojego doktor Zeda, bo nie do, chyba jeszcze nie było na odcinku na dwieście czterdziestym czwartym levelu, bo ostatnio zrobiłem sporo live'ów i zapominałem, e, zapomniałem, co pokazałem ostatnio na odcinku. Z tego względu, że jak robię te live'y, to pokazuję wszystko, wszystko, wszystko. Tutaj, e, ta postać też jest ustawiona na Maddoku. Dobiłem dwieście czterdzieści cztery, ostatnio przez chwilę tutaj zostanę. Ubiję ze dwa trzy razy Maddoka, żeby zostać jakieś itemki dodatkowe do expa i potem lecimy z expem. Lecę mocno teraz na, e, Margonem Mini, spokojnie w tydzień doekspiłem, w pięć dni, pięć dni, bo pięć dni poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, wiecie, te dni robocze, w których jesteście w szkole. E, doekspiłem dwanaście leveli chyba, z dwieście trzydziestego drugiego na dwieście czterdziestego czwartego, albo z dwieście czterdziestego pierwszego nawet. E, także całkiem spo-, sporo doekspiłem ostatnio. Ale dobra, tyle o ekspieniu, tyle o ostatnio tytanach. Tutaj czeka się na tytanów, czeka, czeka się. Teraz polecimy, udamy się w poszukiwania przewa. Także ja już wyruszam. No i fajnie byłoby go znaleźć na odcinku. <laughs> Zauczyłem jeszcze kawki. E, jeżeli udało się znaleźć kościeja, to czemu miałoby się nie udać, udać znaleźć przewa? Myślę, że no jest w sumie osiemnasta. Zastanawiam się bardzo, czy nie włączyć teraz live streamka, ale pomyślałem, hej, dawno nie nagrałeś Margonem. Hej, robisz te live ostatnio często. Hej, może ludzie się powoli zaczną nudzić twoimi live'ami. Nagraj ten odcinek. Powiedziałem sobie, okej, nagrywam odcinek, także teraz nagrywam odcineczek. E, ogólnie ostatnio e, pokazałem twarz, co wielu z was wiedziało. Chociaż niektórzy wchodzą na live'y, wow, to ty tak wyglądasz? Jakby nie widzieli moje ostatnie filmiki, a widzów jakby kojarzę mniej więcej z ników, że oglądali mnie już wcześniej. E, tak więc na pewno wielu z was zastanawia się, czemu nie robisz filmików z kamerką? Hej, hej, gra-, grajek, a na streamach jest kam-, kamerka. Cz-, cz-, czemu tu nie ma kamerki? Ha, ha, halo, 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 halo. Panie kolego, no, no nie, nieładnie, nieładnie. E, śpieszę z odpowiedzią. E, kamerka, której używam na live'ach, jest zbyt słaba, żeby używać jej na filmikach. Na live'ach aż tak bardzo nie widać, że ona jest słabej jakości. Naprawdę, aż tak bardzo nie. Tym bardziej jak robię sobie live'y po ciemku, e, nie widać tych pikselków, bo mniej więcej one są zamazane przez czerni, tą głębię jakby tła. E, ale gdybym chciał nagrać teraz, jak jest jasno, bardzo nawet jasno, jest osiemnasta, e, to niestety było widać dużą pikselozę i gdyby ktoś chciał dać sobie ten odcinek w H D, no to naprawdę Nie wyglądałoby to najlepiej, naprawdę nie wyglądałoby to najlepiej. Yy, I właśnie, muszę się jeszcze, jeszcze odnieść do Q and A, on już ma ponad sto łapek w górę, także dziękuję bardzo, że się spodobał. E, na razie nikt jeszcze nie pisał, żebym nagrał Q and A dwa, e, także na razie nie nagram Q and A dwa, na razie się tym wstrzymam, ale też i kolejna rzecz, ko-, kolejna sprawa, którą, e, chcę poruszyć, to co już zapowiadam na live'ach, e, a teraz dopowiem na odcinku, bo nie wszyscy oczywiście chodzą na live, nie wszyscy mogą, nie wszyscy mają wtedy czas, kiedy ja streamuję. Będzie event, jeśli dobijemy cztery tysiące subskryberów, bo teraz tak się to nazywa u mnie na kanale, tak jak, jak ktoś był na live, to wie dlaczego, subskryberów, także jak będzie cztery tysiące, to robię około trzy cztery godzinnego live streama z Margo. Naprawdę takiego fajnego, fajnego, fajnego live streama. I przy okazji w opisie macie link do grupy dla widzów, na którą was bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszam. Jeszcze we wrześniu, czyli jutro mamy ostatni dzień września, jutro powinien się poja-, powinna się pojawić zapowiedź konkursu e, takiej mini loterii na, e, na grupie dla widzów, także zapraszam, jakby ktoś chciał. Jutro się powinna pojawić, ale czy się pojawi? O, to jest pytanie, czy się jutro pojawi. No zobaczymy, zobaczymy, czy się jutro pojawi, zobaczę, czy się wszys-, ze wszystkim wyrobię, tak jakbym chciał się wyrobić. Okej, tutaj, e, przeszedłem cały ten resp, spoko. Sorki ogólnie, że tak mm, sporo piję, ogólnie na live'ach nie mam zazwyczaj w ogóle picia. I bardzo sobie zdarłem gardło w ostatnim czasie, także niedobrze, <laughs> niedobrze. Także teraz udaję się w poszukiwania przewa, jak go znajdę, to będzie. Moi drodzy, mam coś dla was, mam coś dla was, uwaga. Boom! Kabum! Mamy, mamy przewa. Najpierw jeszcze do Sniffa, e, jak to się ogląda live'y. Sorry, że tak cały czas mówię o tych live'ach, a może, e, nie wszyscy są fanami oglądania Margonem na żywo, ale Sniff bardzo dużo, mm, ze mną szuka podczas tych live'ów herosów. I bardzo mi w, w tym pomaga. Dobrze, przewo. Daj tą legę, hashtag lega, a na czacie bym powiedział, ale to oczywiście nie jest livestream, więc nie powiem hashtag lega, no i daj tą legę, bo przydałaby się w końcu po tylu biciach. Po tylu biciach, ty, takim czasie, który zmarnowałem, żeby ją zlotać. O, to nie był dobry lot. Ale cóż, bywa, ra-, raz jest źle, raz jest dobrze. Chciałem powiedzieć coś mądrego, ale mi nie wyszło. Także dziękuję wam za to bardzo serdecznie, za to, że oglądaliście ten odcinek. E, jeśli wam się spodobał, to nagrodźcie go łapką w górę lub w dół, jeśli się nie spodobał. Albo po prostu ocencie, bo to jest bardzo ważne dla mnie, żebyście ocenali, żebyście pokazywali, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Także moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz za to, że oglądaliście. Trzymajcie się. Na razie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A i właśnie jeszcze bardzo ważna rzecz, Age of War trzy będę nagrywał w najbliższym czasie. Trzymajcie się. Na razie. Pa!